Witajcie. Kilka dni przerwy, jedynie wrzuciłem mały komunikat na temat usuniętego materiału. Na Ukrainie trzy główne kierunki, czyli Awdiwka, Bachmut i Marinka. Czasowo od początku lutego, czyli walk o Awdiwkę, gdzie walki miały toczyć się długie miesiące, a jak widać Rosja mocno poszła do przodu. Patrząc jedynie na samą mapę. Gazeta Lubelska, powołując się na wywiad z The Economist, mówi o przegrupowaniu wojsk w obwodach sumskich i białgorodzkim, czyli na granicy z Charkowem, i mówimy tu o pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy żołnierzy. W nocy został przeprowadzony kolejny ostrzał infrastruktury krytycznej, tym razem w dużym stopniu ucierpiała elektrownia cieplna Ładożycka w obwodzie winnickim. A na samej Ukrainie komisarze wojskowi za pośrednictwem przedstawicieli W C R-ów zachęcają ludzi z ulicy do wstępowania do armii, często w dość sugestywny sposób. Nie będę tutaj udostępniał tych nagrań, by YouTube znowu nie powołał jakichś swoich standardów i nie usunął nagrania. Co jest ciekawe w tych ostatnich, to to, że świadkowie tych zdarzeń zaczynają stawać w obronie porywanych mężczyzn z ulicy, czego wcześniej nie było. A na takich platformach jak TikTok Ukraińcy zaczynają tworzyć takie oto sobie nagrania.
Na co władze Kijowa, widząc coraz większe niezadowolenie i rosnący bunt społeczny, poszli po najmniejszej linii oporu i każda forma protestu przeciw władzom Kijowa i ich decyzjom jest operacją Moskwy. W Polsce mamy ten sam poziom, a mianowicie mamy aferę z sędzią Schmidtem, który pojechał na Białoruś i poprosił o ochronę. W Polsce został od razu okrzyknięty agentem, przylepiono mu medialnie różne negatywne stereotypy, gdzie on sam na konferencji poinformował, że jedynie takie działanie pozwoliły mu na swobodne wyrażenie swoich negatywnych opinii na temat działań polskich władz, które zamiast dążyć do pokoju między krajami wschodnimi, dążą jedynie do wojny, czyli gość, który mówi o pokoju, jest zły i jest agentem, ale narracja prowojenna jest jak najbardziej pochwalana. Pan minister obrony narodowej poinformował o swoim plecaku ewakuacyjnym. Ja jeszcze bym przypomniał o tym planie ewakuacyjnym polityków z dwa tysiące szesnastego roku w razie wojny z Rosją. Czyli nas się oswaja z myślą o wojnie i ewentualnym konflikcie, bo tak ma być, a o ewentualnej dyplomacji nawet nie można wspominać, bo od razu jesteś agentem. I to politycy na bezczela informują nas o własnej ewakuacji, gdy podczas pracy nad ustawą o obronie cywilnej ten sam minister obrony narodowej tłumaczy, jak z każdego cywila zrobi żołnierza, bo tak to trzeba tłumaczyć. Cywil, który bierze broń do ręki, staje się z automatu żołnierzem. Cytując, w momencie zagrożenia państwo broni się nie tylko jednostkami wojskowymi, broni się całą swoją mocą, czyli mocą wszystkich swoich obywateli. To jest nasza największa armia, największa broń, największa siła. Ludzie, mieszkańcy, obywatele są naszą największą siłą, ale żeby to się stało, każdy musi wiedzieć, co ma robić. Koniec cytatu. A jak jeszcze ktoś nie zrozumiał, masz stać się narzędziem w wojnie między mocarstwami, poświęcając wyżej wspomnianą moc narodu w obcym interesie. I nawet pomijając to, co wcześniej mówiłem, że powinno się dążyć do rozwiązań dyplomatycznych, to nie wiem, jak ta moc społeczeństwa ma wyglądać, skoro nawet media wprost sugerują, że jesteśmy najbardziej rozbrojonym narodem Europy, zaznaczając, że wszelkie dane posiadanej broni raczej tyczy się broni krótkiej, która w realnej walce bojowej ma dość małe zastosowanie. Najważniejsze, że politycy są spakowani. Przypomina się tu ten nasz historyczny romantyzm, gdzie ogłupieni przez władców z gołą piersią i kamieniem w ręku biegniemy na czołgi przeciwnika. Dzięki i do następnego.